Witaj w kolejnym vlogu. Jest to mój kolejny dzień w przyczepie kempingowej i dzisiaj mam znowu nowe spostrzeżenia. Teraz opowiem Ci o poziomowaniu przyczepy. Ogólnie, jak wiecie, zaparkowałem przyczepę na ulicy i jak każda ulica ma spadek do rynsztoku, który odprowadza deszczówkę do sieci. I teraz pokażę, jaki to jest spadek. Włączę sobie apkę Poziomica Galaxy, tak się nazywa ta poziomica. I to jest poziomiczka taka oczkowa. Położę ją na środku przyczepy i zobaczcie. Tak, na osi X jest 0, czyli na kółeczku mam dobrze wypoziomowaną, akurat mi się udało trafić, ale na osi Y jest 2%. Co to oznacza spadek 2%? Nawet kółeczko wychodzi poza obrys. Oznacza to, że na metrze, 2% na metrze to jest 2 cm spadku, czyli od środka metr do koła, czyli koło jest niżej o 2 cm od osi, czyli od tamtego koła o 4, bo w tą stronę jest 2%, czyli 2% jest wyżej, a tam jest 2% niżej, czyli tak jakby 4%, dobrze mówię? Dobra, nieważne, albo ma 4%, 4 cm krzywiznę, albo 2. Nieważne ile, to matematycy niech się wypowiedzą, czy dobrze tutaj liczę, ale załóżmy od środka do koła jest 2%, czyli 2 cm na tym odcinku jest spadek. Teraz musiałbym to koło podnieść do góry, żeby było prosto. I są takie specjalne najazdy, które można kupić. Wy mi kiedyś polecaliście w komentarzach te najazdy, ale one są, mają różne tam rozmiary. Dopiero mają 5 cm, 10 i 15, więc to koło najeżdża na takie poziomy. Teraz może pokażę taką grafikę, jak ten najazd wygląda. Gdzieś w internecie znajdę. Dam też źródło, żeby nie było, że kradnę. To będzie prawem cytatu. Taki to jest najazd. I teraz taki najazd miałem kupić, ale czy on się przydaje? Czy jest bardzo niewygodnie z taką krzywizną dwuprocentową? Jak widzicie, ja tutaj żyję i nie narzekam na ten spadek, ale drzwi się same otwierają. Na przykład jakbym chciał je tak przymknąć, no to one mi się same otwierają, więc ten spadek sprawia, że te drzwi się otwierają. W W zlewie, jak jest woda, to ona też ucieka w tamten narożnik. Przepraszam, że tutaj mam taki syfik trochę, ale muszę to jeszcze pościerać, poumywać. Więc ta woda zbiera się w narożniku, więc ten spadek sprawia, że woda się zbiera w narożniku. To samo by było, gdybyśmy się kąpali, woda by się zbierała tutaj przy progu i w umywalce też tutaj, więc może warto poziomować taką przyczepę do idealnego poziomu. Ja tego nie zrobiłem i nie jest mi to aż tak potrzebne na tą chwilę, ale gdybym kąpał się i tutaj żył na przykład troszeczkę dłużej, tydzień albo dwa, no w sumie to tyle tutaj mieszkam, ale zrobiłbym to, podstawiłbym jakąś klapeczkę pod koło 2-centymetrową i już by było prosto. Także to jest takie moje przemyślenie na temat poziomowania przyczepy. Warto to robić, bo troszeczkę to jest wkurzające, jak ta woda tutaj nie ścieka i te drzwi się otwierają i tamte drzwi od wejścia też się otwierają same. Także ja będę to poziomował, jak tylko będę miał czas, to zawsze będę sobie poziomował przyczepę następnym razem. Nie no, dobrze powiedziałem, na metrze 2 cm spadku, na 2 metrach 4 cm spadku. Tak, 4 cm. Od tego koła do tamtego koła jest różnica 4 cm. Jest godzina 7 rano, ja idę Kasię wymienić i zamykam drzwi od przyczepy, patrzę, a tu karteczka jakaś, karteczka w klamce i pisze: życzymy zdrowia dla waszego chłopca i dla całej rodziny. Dla całej rodzinki. Oglądamy was, jak wszystko będzie ok. Zapraszamy na Balaton dla dzieci, super miejsce. I tutaj jest adres i pozdrawiają Marek, Iza i Pamelka z Sulęcina. Dziękuję Pamelko, Marku i Izo. To było miłe, naprawdę uśmiechnąłem się. Dziękuję wam. Super, jesteście super. A ten Balaton jest w miejscowości Siotok Zamardi. Tutaj Marek pisze, że jest ciepła woda, płytko i niedrogo. Ważne, że płytko dla dzieci. Dziękuję, Marku. Zobaczę na mapie, jak to jest daleko od naszego domu i może pojedziemy.
Hejka, dzisiaj Kasia vloguje. Mamy czwartek, dzień świąteczny, dzień wolny od pracy, Boże Ciało. Więc postanowiłam, że skorzystam trochę z przyrody i idę do ogrodu botanicznego Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Teraz Kamil mnie zmienił przy Szymonku, ja miałam dyżur <laughs> nocny, że tak powiem. Idę się trochę zrelaksować. Wpisałam sobie w mapach Google lokalizację i pokazało mi, że to jest 16 minut piechotą. Też spytałam babci, która szła po drodze, że cały czas prosto, prosto, prosto i w lewo. No więc idę. Mijam cmentarz i słychać fajnie śpiew ptaków. Zielono i pachnąco. Pachną kwiaty.
<clears throat> Jest fajnie. A do tego pogoda dopisuje. Ma być dzisiaj 25 stopni. Idę, idę, idę. Dobra, 10 minut, no i już jestem. Botanik. No to wchodzę. Zobaczę, co mnie tam czeka. Jest grubo po 10, no i zaczyna słoneczko przygrzewać, więc się rozebrałam. Jaka tu cisza, kto wie, czy nie jestem tu pierwsza. Takie ptaszki. Jednak są też inni turyści. Ja weszłam innym wejściem. Pan mnie wpuścił, ale nie głównym wejściem. Jak będę wychodzić, pokażę główne wejście. Tu mamy taką fajną huśtawkę. W oddali fontanna. Właśnie przeżyłam déjà vu, <laughs> jakbym tu już kiedyś była. Nie uwierzycie, ale właśnie po nodze przejechał mi zaskroniec. Ja sobie idę po schodach, a tu wąż się wije. Ja myślałam, że leży jakiś sznur na ziemi, a to się zaczyna ruszać. Gdzieś mi uciekł. No uciekł w krzaki ten zaskroniec, nie mogę go już znaleźć, ale <laughs> chwila stresu była i strachu. Jak tutaj szukałam w tych krzaczkach, to się przemieszczał, ale nie wiem, czy nie schował się do dziury. Taka rzeźba z drewna, złączone ze sobą dłonie. Węża już nie mogę znaleźć. Idę dalej na szukanie przygód. Ogród jest dość rozległy. Ja jestem tutaj. Ale tu pięknie pachnie. Tu mamy kącik róż. Pierwiosnek. Jest to malutki ptaszek i trudno go dostrzec wśród liści. Dodatkowo ma lekko zielonkawe upierzenie, co tym bardziej sprawia, że jest prawie niewidoczny. Jest bardzo ruchliwy. Zapach tych róż jest niesamowity. Szkoda, <laughs> że nie da się go przekazać w filmie. Słodziutko pachnie. Bogatka. W ciągu dnia bogatka może zjeść tyle pokarmu, ile sama waży. Drzewa i krzewy z obszaru Azji. Obszar torkostański.
Szpaki umieją naśladować inne głosy i to nie tylko te pochodzące z natury, więc nie ma się co dziwić, gdy z dachu budynku usłyszymy dźwięk szeleszczących papierków. Miłorząb dwuklapowy. Lubię to drzewo. W mojej miejscowości rodzinnej też rosło w takim parku. Zapamiętałam je, ponieważ kiedyś robiliśmy na biologię zielnik. I między innymi liście tego drzewa były w moim zielniku. Ogromny głaz narzutowy, eratyk. Jest to największy głaz narzutowy w ogrodzie botanicznym i jednocześnie największy w Poznaniu. Roślin jest tu mnóstwo różnych drzew, krzewów. Nie starczy miejsca na kamerze i dnia, żeby je pokazać. Tu mamy taki pawilon, w którym wydaje mi się, że tu jest fajne, zaciszne miejsce, żeby sobie usiąść. Przepiękna czerwień, nie wiem, czy kamera to oddaje, ale takiego koloru właśnie miałam różę do ślubu. Właśnie znalazłam tabliczkę, co to jest za dziupla, budka. To jest właśnie domek dla pszczół. Przeszło mi to przez myśl. Musiałam się upewnić. Tu mamy taki pawilon, w którym można sobie zjeść coś dobrego, ciastko, wypić kawę. I jest tam również wystawa obrazów. No to idziemy. W środku tak to wygląda. Norka amerykańska.
No i rozstaję się z tym pięknym ogrodem. Idę do Kamila zmienić go troszeczkę. Namówię go, żeby też tutaj przyszedł, bo naprawdę czas tu płynie wolno i jest cudownie. Kupiłam Szymciowi wiatraczek, żeby troszkę umilić mu czas w szpitalu. Zobaczymy, czy się ucieszy. Wracam, wracam do Szymcia, droga ucieka spod nóg. Idę do Szymiego po schodach. Muszę zrzucić trochę kalorii. Niestety nie ćwiczę ostatnio. Nie da się tutaj. Więc chociaż chodzenie po schodach będzie jedną z aktywności. Cześć chłopaki, mam coś tu dla ciebie. Szymonek, zobacz.
Wow.
Proszę.
Ale mamusia ci kupiła, zobacz. Ale super.
Wiatraczek. Na dworze tak fajnie się kręcił, bo jest dzisiaj wiatr. Przyczepimy sobie do wózeczka i będziemy chodzić na spacery.
Zjadłem właśnie obiad, chcę umyć sobie talerze, ale baniak pusty. Nie chce mi się pojedynczo po każdej buteleczce tutaj wlewać, więc pójdę do literki, do tej restauracji i zapytam, czy mogę sobie nabrać po prostu 20 litrów od razu. Nie będę się przejmował. Dzisiaj jest święto, literka nieczynna. Boże Ciało dzisiaj jest. Idę na izbę przyjęć, może tam napełnię. No jak widzicie, nie udało się. Baniak pusty, jest po prostu za mały kran. Nie podłożę otworu. Troszeczkę nalałem, tyle. Może z 3 litry. No i nie udało mi się nalać tej wody. Myślałem, że może ubikacja dla inwalidów będzie miała wyższy kran, ale była zamknięta na klucz, więc nie mam wody. Nie mam wody, będę musiał chyba w butelkach nosić. Znalazłem w szafie takiego węża, którego kiedyś wsadziłem tak na wszelki wypadek, jak robiliśmy przy przyczepie.
Ja go kiedyś zrobiłem, korzystając z niego na podróży, jak byliśmy z Kasią i spaliśmy w samochodzie, to mieliśmy taki baniak też i sobie tutaj mogliśmy ręce umyć albo coś. I ja ten wąż wsadziłem teraz do przyczepy, bo myślałem, że kiedyś mi się przyda i może dzisiaj mi się przyda. To bym podłożył pod kran, może tam by jakoś leciało, a to bym włożył do zbiornika i może w ten sposób napełnię. Idę jeszcze raz. Ale chyba mi się ta część nie przyda, w ogóle nie mieści mi się w otwór, więc ja ją odetnę nożem. Tutaj mam taki nóż, bardzo tępy. <laughs> Wsadziłem go kiedyś, jak robiłem przy ogródku. To jest taki ogrodowy, ja chwasty nim wycinam, ale się przydaje teraz. Dobra, teraz mam rurkę, to odciąłem, idę teraz napełnić baniak. Ładnie napełnia się. I fajnie, mam cały baniak wody świeżutkiej. Dzięki temu, że przyniosłem sobie wodę, mogłem się ogolić. Druga moja ta akcja, czyli golenie w przyczepie, powiodła się. I odkryłem, że tu jest taki fajny zaczep na szczoteczki, na właśnie maszynkę do golenia, więc z tego korzystam. A ponieważ dzisiaj ja będę z Szymusiem nocował całą noc, więc Kasia tutaj śpi, a ja szykuję się na nocny dyżur.